Poniedziałek, pobudka, tak wiem, że jest 20. Saints Row zbliża się już wielkimi krokami, mnożą się także materiały związane z grą. Ten skupia się na aktywnościach pobocznych charakterystycznych dla serii. Od znanego wyłudzania ubezpieczeń przez strzelaniny, transport chemikaliów, aż po nową zabawę wingsuitem do szybowania, wygląda to nie najgorzej.
Including the return of series favorite Insurance Fraud.
W końcu przełom w The Sims 4, funkcja, która wydawałaby się czymś oczywistym, trafi wraz z premierą dodatku Licealne Lata i pozwoli podczas tworzenia postaci zadeklarować, jakiej orientacji seksualnej i romantycznej jest nasz sim. Dodatkowa opcja pozwoli nam także na bycie aromantycznym lub poznającym swoje preferencje. ProGaming wygląda na to, że to już nie tak odległa wizja. Dzięki NTT i inicjatywie Graj Swoje, tworzonej przy współpracy z Intelem, dowiemy się nie tylko, jak grać, ale i jak poskładać dobrego kompa. Wśród nauczycieli znajduje się Michel, spec od angażowania społeczności na streamach, czy PHR, pan od Counter-Strike'a, info w opisie.
Zapraszam do oglądania.
He will have to explore and survive in this unwelcoming environment.
Stray dalej w top 10 sprzedaży, ale jeśli chcielibyście grę dorwać taniej, to twórcy przygotowali specjalną akcję. Trwa współpraca z kilkoma organizacjami charytatywnymi zbierającymi kasę dla bezdomnych kotków. Wpłacając $5 można wziąć udział w loterii kluczy do gry. Szacunek dla Nebraski, powodzenia dla Was.
Pitched sweet and solemn.
Twórcy Warframe nie przestają zaskakiwać. Studio zapowiedziało grę fantasy Soulframe opierającą się na konflikcie ludzkości z naturą. Choć tu kończą się jakiekolwiek potwierdzone informacje, to klimat zapowiedzi da się chłonąć przez monitor. Osobiście mają moją uwagę bardziej niż przy flagowym MMO.
Of others, not.
Hey, Batman, what's got 20 years?
Player First Games na ratunek w sezonie ciszy premier, poza Stray, przychodzą do nas z szalonym MultiVersus, w którym możemy poukładać się jako Królik Bugs, Batman, Kudłaty lub Tom i Jerry. PC, PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series S i X będą mogły sprawdzić tytuł w otwartej becie już 26 lipca tego roku, no niektórzy 19, ale to tam nieważne.
Time to eat somebody.
No to niech to będzie udany tydzień. Hej!